Often when people are trying to
Zazwyczaj, gdy staramy się kogoś do swoich racji przekonać, mówimy, czy do siebie przekonać, mówimy: jestem świetny, jestem najlepszy, robię to najlepiej, jestem mistrzem świata.
to convince people of things or persuade them what to do, they'll say, I'm wonderful, and I'm amazing, and I'm incredible, and I'm the best. And, and the thing is, is the, the more that we build up the pyramid uh, without showing de- a defect or a weakness or a difficulty or something that's flawed, the higher that it gets, the higher it will fall down, and the more likely the person is to say no.
Budujemy jak gdyby taką piramidę przekonywania, natomiast im wyżej w tej piramidzie, a my nie przyznamy się do żadnej wady, żadnego błędu, żadnej słabości, tym większe jest prawdopodobieństwo, że jednak rozmówca powie nam nie i tego nie kupi, co chcemy powiedzieć. Natomiast jeżeli powiem, jestem Kevin Hogan, jestem pisarzem, no nie jestem najlepszym pisarzem na świecie, ale jestem dobry.
But if you say, you know, um, I'm Kevin Hogan, and I'm not a great writer, but I'm a good writer.
Chociaż rzeczywiście trzeba mnie bardzo często redagować, edytować.
You know, I need a lot of editing when I write.
Mój rozmówca wtedy powie, ojej, ja mam tak samo.
And all of a sudden somebody goes, oh, well, that's like me too.
I wtedy automatycznie redukujemy ten opór.
And so by admitting a weakness, a, a, a defect, a fault, you actually reduce resistance.
Wszystkie uzbrojone już głowice nuklearne u rozmówcy są natychmiast rozbrajane i jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że moja perswazja będzie skuteczna.
All of the nuclear missiles go down, and the people can actually then speak comfortably, and persuasion is very easy then.